Witam was bardzo serdecznie z tej strony Querti, a to już jest szósty odcinek z serii Zagramy w Counter Strike'a jeden sześć. Dzisiaj zagramy na tym serwie co zawsze. Nakatujemy trochę. Sorka, że tamten poprzedni tak szybko skończyłem, ale no wiecie, lagi były tak jak teraz. Łobudy. Hejo! Kurde! Nie, dobra. Chyba z C S a nie będę nagrywał, będę nagrywał z jakichś internetowych, bo to są takie lagi. Nie. Ja, ja muszę wam coś powiedzieć, już nie będę nagrywał z C S a. Przykro mi, ale takie lagi mam, że nie wytrzymam. Z takimi lagami nie da się wytrzymać. Nie, dobra, przepraszam, ale z C S a nie będę nagrywał. Do zobaczenia w innym filmi-, w innym filmiku.